Dawid Kubacki w wielkim stylu wygrywa na skoczni w Lillehammer i to jest ważne i potrzebne zwycięstwo. W serii finałowej zobaczyliśmy aż pięciu Polaków na gorąco prosto z Norwegii. Wszystkie ważne detale ma dla Państwa Kacper Merk. Kacper?
Dobry wieczór. Dawid Kubacki w wielkim stylu wrócił na najwyższy stopień podium w Pucharze Świata. sto trzydzieści siedem i pół metra w pierwszej serii wystarczyło do zajmowania czwartego miejsca. W finale w dużo trudniejszych warunkach Kubacki poleciał jednak jeszcze dalej, sto trzydzieści osiem i pół metra. I to dało mu zwycięstwo. Szóste w tym sezonie, jedenaste w karierze, ale co najważniejsze dla samego Kubackiego, pierwsze po ponad dwóch miesiącach przerwy. Dawid Kubacki mówił, że bardzo potrzebował tego sukcesu, bo ostatnie tygodnie były dla niego bardzo ciężkie. Choroba, kontuzja, trochę słabsze występy, ale teraz wraca tam, gdzie jego miejsce.
Na pewno go potrzebowałem po, po tym długim czasie męczenia się i szukania dobrych skoków i, e, i kombinowania czasami <laughs> trochę za dużo. E, to potwierdziło mi generalnie, że to co, to, co, to, co kocham robić, to też i umiem robić i to jest super.
No i co najważniejsze, to już piętnaste w tym sezonie podium Dawida Kubackiego. Do tej pory polskim rekordzistą pod takim względem był Adam Małysz, który czternastokrotnie stawał na podium w czasie jednego sezonu. Kubacki dzisiaj go przebił, a będzie miał szansę robić to jeszcze mocniej, jeszcze bardziej, bo w cyklu Raw Air awansował na czwarte miejsce i przed nim jeszcze dwa weekendowe konkursy na największej skoczni świata, na mamucie do lotów narciarskich w norweskim Vikersund. Już teraz ostrzymy sobie zęby.
Kacper Merk prosto z Lillehammer. Dziękuję Ci bardzo.